Nadchodzą! Wycofać się! Udało nam się! He?
Chyba nie oczekiwaliście, że usłyszycie tu witajcie w Lurdenville. Jak sobie dajecie radę?
Kiepsko. A przecież Phobos jeszcze nie miał wielkiego wejścia. Au!
Zadowolona?
Cornelia, pilnuj tyłów. Irma, Heilin, atak. Tereni, obrona, Blank, podwójne przejście do kwatery głównej. Ach. No dobra, szybko, idziemy!
Ale pałac Elion!
Za późno!
Buntownicy wycofują się, mój panie. Pałac znowu jest twój.
Jest prawie mój nareszcie. Nie ma jak w domu. A niedługo cały Meridian tak będzie wyglądać. Będzie tu jak w raju.
Czy wiecie, która z nas panuje nad powietrzem? Kto królową ognia jest? Czy wiecie, której z nas jest posłuszna woda? Kto nad ziemią władzę ma? Która? Uciekaj, bo nadchodzą nowe czasy. W.I.T.C.H to my, a w nas potężna jest moc. Ratujemy świat przed złem i nikt nie przeszkodzi nam w tym. Nie przeszkodzi Witch, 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 Witch. Odmienimy świat.
O tak, by już na zawsze bezpieczny był. W.I.T.C.H.
W.I.T.C.H. Czarodziejki.
Xanadu.
Och, jestem wyczerpana. Od pamiętnego występu Phobosa na Halloween walczymy dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Mm, na sprawy typu szkoła nie ma czasu.
Ten drań nigdy się nie męczy. Serwuje sobie potrójne espresso zła.
Kaleb potrzebuje nas w Meridianie.
Więc do niego wrócimy, ale musimy odpocząć, bo inaczej padniemy.
Tak, trochę snu mi się należy.
A poza tym rano idziemy do szkoły.
Musiała wszystko zniszczyć.
Ups, prawie zapomniałam. Tato prosił, bym kupiła mu coś do jedzenia.
Powinienem się martwić? Nie chcę się martwić, ale zaczynam się martwić. A ty się martwisz? Oczywiście, że tak. Ja też się bardzo martwię. To moja mama.
Eee, o czym on plecie?
Martwi się o moją babcię.
Kompletnie nie wiedziałem, że w Chinach mamy jakąś rodzinę.
Powiedziałam, że babcia pojechała do Chin do rodziny. No a co miałam mówić? Wiesz, tato, babcia została porwana przez czarownicę i zamknięta w magicznym klejnocie?
A w ogóle, czy nie mają po prostu telefonów w kraju naszych przodków?
A, yy, właśnie, zapomniałam ci powiedzieć, tato, babcia dzwoniła, jak nie było was w domu. Y, jest okej, ale mieszka w małej wiosce w górach, gdzie nie ma za bardzo y, telekomunikacji. Nawet nie wie, kiedy znowu zadzwoni. <laughs>
Heylin, wiadomość telefoniczna to świętość, moja panno. He? Dlatego też mam wiadomość dla ciebie. Dzwoniła pani dyrektor, by ci przypomnieć, że jutro jest otwarcie szkolnej wystawy prac malarskich.
Dobra, Heylin, o co chodzi z tą szkolną wystawą?
Zapisałam się już dawno, ale przez Nerisę, Phobosa i ciągłą walkę ze złem zupełnie zapomniałam.
To wysypuj swoje pędzle i wymaluj arcydzieło. Mogę być modelką.
Spędziłam północy główkując nad samym tematem. To będzie moje Xanadu.
Moje Zana co?
Xanadu. To taki prywatny Eden stworzony przez legendarnego króla Kubla Khana. To jasne, że sędziowie chcą zobaczyć, jak artysta wyobraża sobie raj.
Co to jest, Heylin? W czym problem? We wszystkim! Czy ty nie uważałaś ostatnimi czasy? Zambala – tragedia. Kondrakar – tragedia. Meridian – mega tragedia. Jak ja teraz mogę myśleć o raju? Nie mam weny!
Długo nie dacie rady walczyć.
Bo wcale nie musimy. Tylko do czasu przybycia oddziału Drake'a. Teraz!
Drake!
Nareszcie, gdzie wy jesteście? Niedaleko, idziemy z gór. W samą porę na tragiczny finał.
Mam powiedzieć, czy sam chcesz?
Daruj sobie. Hej, Gargoyle, ty pusta głowo! Założę się, że mnie nie dorwiesz. Gargoyle, nie!
<laughs> I to ma być lawina? To jest lawina.
Trzymać się!
Spróbujmy się stąd wydostać.
Tego brakowało Nerissie. Wizji. Zawsze knuła, planowała, jak zdobyć więcej mocy, ale tak naprawdę zawsze bała się jej użyć. Ta wiedźma nigdy nie zasługiwała, by ten cudowny przedmiot nosił jej imię. Od tej chwili słynna pieczęć Nerissy nazywać się będzie Berłem Fobosa.
Mnie brak wizji? Sam jest głupcem bez wizji. Niszczy wszystko na swojej drodze bez celu, bez planu. Ja chciałam połączyć światy. To jest wizja.
Jaka wizja? Zwykły brak rozsądku to wszystko twoja wina!
Uważaj, co mówisz, bo inaczej... A! A! Jak? Wciągnęłam twoją moc do serca Meridianu.
I uwięziłaś mnie w jego wnętrzu, ty podła jędzo!
Uczyłam Elion, jak odebrać moc sercu Meridianu. Moc, która właśnie do niej powinna należeć.
Mogę nie być na tyle silna, by odebrać mojemu bratu berło. Ale mogę zapłacić za moją krzywdę.
A my pomożemy.
Hmm. Słuchaj, Heylin, wiesz dobrze, jak bardzo cenię sobie sztukę, ale to nie powód, by nie jeść lunchu. Okej, zapomnij o lunchu, ale wyglądasz przerażająco, jak się tak gapisz w książkę.
Chociaż czasami mrugnij okiem, to nie jest wstyd.
Ach, ja się nie gapię, ja się modlę o inspirację. A to jest wolność, obraz mojej ulubionej artystki. Lili Quinones. Jeśli mnie nie zainspiruje, to koniec.
Lili Quinones? Och, uwielbiam jej pracę, dlatego tak się ucieszyłam, gdy się okazało, że zgodziła się być jednym z sędziów w naszym konkursie.
A Lili Quinones będzie oceniać mój obraz? A, czy ktoś jeszcze nie może złapać powietrza?
E, jeśli ci to pomoże, ty jeszcze nie masz żadnego obrazu.
Aha.
Wiesz, naprawdę musimy wrócić do Meridianu. Masz już pomysł?
Nie.
Okej, a teraz już masz?
O, tu jest. Kubla Khan Samuela Taylora Coleridge'a.
Będziesz czytała wiersze?
To materiał źródłowy. Tego potrzebujesz jako inspiracji. W Zanadu kazał Kubla Khan wznieść cud, pałac rozkoszy, gdzie przepych bez końca. Płynęła święta rzeka Alf. Jej chłód wśród niezmierzonych pieczar trwał, aż z wód szum wlał się w morze mroczne bez krzty słońca. Sto urodzajnych pól, za nimi wieże i mury jednym kręgiem jak pancerzem objęto. W środku sady i strumienie kręte, nad nimi kwitną wonne drzewa, a tam znów bory stare jak wzgórz cienie, gdzie w plamach słońca zieleń się przelewa. Ach, w romantyczną otchłań spójrz, jak spada, z zielonej góry w dół, z cedrów zasłona ponad parowem. Dzikość, czar się skrada święty i straszy twarz księżyca blada, gdy łka z tęsknoty kochanka demona. Nagle z otchłani, gdzie wciąż wrze i sapie, że zda się ziemia oddech z trudem łapie, dysząc ogromna fontanna wytryska, a nad nią w wodzie w pół zawisłej pryska sto głazów. Skaczą jak grad, gdy z chmur praży. Hej!
Stary dziadek opowiadający o swoich koszmarach? Ha, kiepski z tego raj. Raj to jak szafa, która nie ma końca. Z niekończącą się kolekcją ubrań i powalających butów. Plus lokaj, służąca, kucharz, krawcowa. Wszyscy, żeby mnie, y, ciebie zadowalać.
Kornelia, czy ty sabotujesz jej wygraną? Okej, dobra, dobra. Zapomnij o tym raju kart kredytowych. Chcesz wygrać ten konkurs? Odpowiedź jest bardzo prosta. Króliczki. Masa ślicznych króliczków. Mówię ci, każdy po prostu kocha króliczki.
Okej, chyba zamiast jej pomóc, tylko ją wystraszyłyśmy.
Pamiętaj, króliczki!
Och, beznadzieja. Beznadzieja jak los Meridianu.
Brrr. Lurdeny mówią Blank smaczny. Dobrze, że lurdeny nie znają Blanka.
Następny region upadł, mój książę. Niedługo Meridian znowu będzie twój. Właśnie. Ale nowy bunt rozprzestrzeni się jak zaraza. Tym razem musimy go zdusić w samym zarodku.
Chyba czuję tu zapach paslinga.
To jest winowajca!
Nie. Dick nie winowajca, Dick partner biznesowy. Chce pomóc księciu Fobosowi za opłatą.
Jeśli twoje informacje są warte uwagi.
Przywódca buntu boi się Fobosa. Ukrył rodzinę. Dick śledził mamę Blanka do nieskończonego miasta.
Twoje informacje są bezwartościowe. Baza buntowników w nieskończonym mieście nie istnieje.
Nie stara baza, nowa baza, nowa baza.
Mój panie, to miasto jest nieskończone. Jeśli Zielony wie, gdzie kryją się buntownicy.
To po prostu za jednym zamachem załatwię buntowników. I wszystkich ich najbliższych.
Mama!
Nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać. Prawda, że nie mogę się doczekać? Bo nie mogę się doczekać. <laughs>
Ej, wiesz co? Aha. Sędziowie po prostu muszą ci przyznać pierwsze miejsce. Twój obraz jest taki dziki i lśniący.
O, to urocze. Nie dotykać! Jeszcze mokre.
Aha.
Ledwie zdążyłam skończyć przed otwarciem wystawy.
Czas na chwilę prawdy. Mm, powodzenia.
No dobrze, co my tu mamy?
Nazwałam to Meridian o świcie.
Chyba nie zrozumiałaś. To miał być obraz Zanadu, raju, a nie jakiś koszmar.
Ale raj to stan umysłu. Obietnica lepszego jutra. Każdy świt daje na nowo nadzieję, szansę, by uczynić świat nieco lepszym.
No, myślę, że mamy już zwycięzcę. Królikolandia, Lorenta Klaverman.
Nikt nie słucha geniuszy.
Heylin, chciałam ci powiedzieć, że twój obraz zrobił na mnie wrażenie.
I, naprawdę? Tak?
Jesteś obiecującą artystką. Uwierz mi, czuję, że właśnie wschodzi nowa gwiazda malarstwa.
Raj!
Ciesz się, póki możesz.
Szybko, strażniczki! Mama zagrożona!
Heylin zagrożona! Jak zostawię swojego chłopaka na pastwę rodziców? To niedobra karma.
To jest poważne. Jig sprzedał Fobosowi informację o naszej nowej bazie.
Czas się tym zająć.
Strażniczki, łączcie się!
Woda!
Ogień!
Ziemia!
Powietrze!
Kwintesencja!
Tajne wejście już nie tajne.
Hmm, trochę tu ciasno.
Do ataku!
Czas zapłacić za swoje uczynki, Nerisso!
Elion, wy wszystkie musicie przestać. Żadna z nas stąd nie ucieknie, nie mówiąc już o powstrzymaniu Fobosa przed podbiciem Meridianu i innych światów. Jeśli nie zaczniemy działać w harmonii. Więc jesteś z nami, czy wolałabyś utkwić w tym klejnocie na wieczność?
Hej, Lurdensy! To dla was!
Cornelia!
Coś ci nie wyszło, mały.
Rejtorowi też nie wyszło. Chyba jednak wyszło.
Głupcy! Odkąd wróciłem, przegrywacie wszystkie bitwy.
Dziś przełamiemy złą passę, draniu!
Draniu?
To był długi dzień!
O, czy ty w ogóle myjesz zęby? O,
A, chyba już mnie nudzi ta farsa. Czas, by opuścić kurtynę.
Za mną! Nie mogą nam uciec!
Nie dam rady. Rani, pomóż jej! Wicher!
To jej raczej nie pomoże.
Musimy się stąd szybko wynosić! Blank, przeniesiesz nas!
Idź, mama! Blank za tobą! Blanki bu! Nie!
Elias, Aldarn, Akedon, szybko! Strażniczki, już!
Przeklęty pasling.
Blank, uważaj!
Przeżyliście. Tym gorzej dla was. Nie wiem, jak możesz znosić ten smród, mój panie.
Nonsens, Rejtor. Uwielbiam zapach rozpaczy o poranku. To zapach zwycięstwa. Przywódca buntu i jego pasling wkrótce będą moi. Resztę rozbiję w drobny pył, który rozwieje wiatr.
Ostatni batalion służący Elion właśnie się poddał. Meridian jest twój!
A Meridian to tylko początek. Jest pewien klejnot w świecie, o którym od dawna marzyłem. Cedriku, przygotuj się do ataku na Zambalę.
Z całym szacunkiem, mój panie, po co atakować Zambalę? Jeśli możesz mieć serce Kondrakaru, zniszcz serce nieskończoności, a każdy świat będzie twój.
Rejtorze, to bardzo dobry pomysł. Kondrakarze, nadchodzę. Twój nowy pan już po ciebie idzie.
Hej, gdzie jest Kaleb?
Gdzie mój Blanki Bu?
Oni... Oni nie przyszli.
Nie ma Blanki Bu. Wciąż jest nadzieja. Każdy świt przynosi nową nadzieję.
Nie! Nie ma nadziei! A wszystko to wina strażniczek. Wy uwolniłyście Fobosa, wiedząc kim jest, wiedząc, że zmieni nasz wspaniały raj w najgorszy koszmar.
Wystarczy tego, Drake. Strażniczki ryzykowały życiem dla Meridianu. Fobos jest za silny.
A gdyby to nie był Fobos, to by była Nerissa. Strażniczki dały z siebie wszystko.
Powinieneś być wdzięczny.
Nie, on ma rację. Przegrałyśmy specjalnie.
Na zlecenie Jetix i Z-Tekst, dźwięki montaż Iwo Dowsilas i Mirosław Gongola. Tekst polski Anna Hajduk, reżyseria Ireneusz Załóg. W polskiej wersji wystąpili Magdalena Korczyńska, Anita Sajnóg, Izabela Malik, Katarzyna Tlałka, Konrad Ignatowski, Radosław Kaliski i inni.